Przestraszyłeś się, malutki? I słusznie, słyszałeś, że strach ma wielkie oczy. <laughs>
I mały rozumek. Ruszamy na patrol. Uwaga, zwrot! O rety, prawie zapomniałem o prezencie urodzinowym dla mojej mamy. Tak się odbiera skarby złoczyńcom. Ha!
Łapać malucha!
To ja cię złapię. Poproszę o uśmieszek.
A oto najpiękniejszy tort dla najpiękniejszej mamy.
O!
Ja też mam coś dla mamy. Tadam!
O! O, jesteś moim małym bohaterem. Mm.
Sam Sam. Codziennie o dwunastej dziesięć i dwudziestej dziesięć.